Witajcie, jestem Podlaski, a to będzie, no po prostu pokazany mój escape. Nie przejdziemy go, zrobiłem pierwsze zdanie, przeczytam zasady, udostępnię link, no i przechodźcie, jeśli chcecie. Spędziłem na nim dużo czasu, no trochę, no nie tak dużo, 3 dni w sumie. Tak po 2 godzinki. Komora startowa. Tak, używałem single player comca tylko po to, żeby stworzyć no. Tutaj mamy rzeczy. O. Przeczytajmy zasady. Witajcie, ja być PodlaskiMinecraft. Zasady: nie cheatuj, nie używaj modów, graj na easy. Uważaj na pułapki. Brak punktów to zero stresu. Game mode survival. Pozdro. Widzicie, nie ma punktów. I weźmiemy łóżeczko. Ubierzemy się. No, ubierzemy. I jump! Łóżko jest po checkpointa. Widzicie, tu jest taki parkour, a na dole jest lawa. Hop. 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 Że pomysł z pistonami nie był taki zły tutaj. Hop. Hop. Uff. Hop. Hop. Wolę nie iść tam po jabłuszka. Ja tak coś tam w skrzynce są jabłka. Przecież gramy na easy, głód. Wiecie. Bo to jest taki parkour. A tam już wolę nie iść. Widzicie? No coś takiego. Tu wybieramy najlepszą drogę, ale dalej nie powiem, co będzie. To ja wybiorę jakąś drogę. 3, 4.